Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w nowej epoce, epoce wiktoriańskiej. Witam się z wami w domu u Ivy i Eleny. Trochę przykro, że zaczynamy tą epokę nie od głównej rodziny, tylko od pobocznej, ale no akurat nam tak wypadła rozgrywka. I tak jak to robię zawsze przy zmianie epoki, wyjaśnię wam teraz na szybko, czym ta epoka się charakteryzuje oraz jakie poczyniłam zmiany w naszej rozgrywce, jeżeli chodzi o zasady. Ogólnie to tak, przyjmujemy, że nie jest to konkretnie epoka wiktoriańska, jest to coś między siedemnastym a osiemnastym wiekiem, czyli mogło lekko zahaczyć o barok i oświecenie, ale w większości bazowałam na epoce wiktoriańskiej, więc proszę się szczegółów nie czepiać, jest to jedynie inspiracja. Co do wyglądu, no to inspiracja modą typowo wiktoriańską, czyli rozkloszowane suknie, pełne bufiastych rękawów, a także tutaj wyjątkowa zmiana, którą się zasugerowałam przy jednym komentarzu, wszystkie kobiety w tej epoce będą miały spięte włosy. Postanowiłam, że to byłby ciekawy wyróżnik. Wiadomo, nie sugerowałam się tym w średniowieczu, gdzie w ogóle powinny być włosy zakryte chustą, czy w ogóle jakimś tam workiem, czy co innego oni tam nosili na głowach, ale po prostu stwierdziłam, że chciałabym, żeby to była taka zasada i, i uznałam, że będzie to dość ciekawe. Mamy również zmianę ryzyka przy ciąży, ale nie byłabym sobą, gdybym to zmieniła diametralnie, więc zostawiamy ryzyko pięć procent u matki, a u dziecka z dwudziestu procent dajemy piętnaście procent. Wiem, niewielka zmiana, ale to jednak wciąż były czasy, w których ciąża była bardzo zagrożona. Oczywiście powstaje słynny uniwersytet, który chciał stworzyć Edward drugi Sunforge. On ogólnie jeszcze nie istnieje, bo go nie dodałam, ale spoko, w swoim czasie. I co do niego, to obowiązkowo następca tronu na te studia musi uczęszczać, plus opcjonalnie ewentualnie simowie mężczyźni z aspiracją wiedzy. W tej epoce uznałam, że kobiety nie mogą się jeszcze uczyć, ale nasza królowa Maria będzie dążyła z możnymi do zmiany tego ustroju. To znaczy będzie starała się przekonać swoich doradców i całą Radę Królewską, że kobiety również mają prawo się uczyć. A co do samej epoki, to następuje ogromny rozwój nauki. Tutaj właśnie mamy odzwierciedlenie w tym, że powstał uniwersytet. Kobiety wciąż niewiele mogły, nie mogły zarządzać pieniędzmi, mieć swoich biznesów, ale za to zaczęły pojawiać się słynne pisarki, malarki czy artystki. Więc będę starała się bardziej patrzeć na to, jakie umiejętności czy profesje będę mogła rozwijać naszym kobietkom. I co ważne, w tej epoce wynaleziono teleskop. W tych czasach nastąpiło również wynalezienie szczepionki przeciwko ospie, co może wykorzystam w fabule, ale jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić. Jak widać, dziewczyny mają nowe stroje, nowe fryzury, a także nowy wystrój domu, ale w przypadku tej rodziny najmniej to widać, dlatego że fundusze im nie pozwoliły tego domu ładnie upiększyć. Tutaj w ogóle był dobudowany jeden pokój plus łazienka, ale zburzyłam, dlatego żeby mieć pieniądze na wymianę mebli, bo tu w ogóle wystrój był mega mroczny, taki surowy bym wręcz powiedziała. U góry jest bardzo biednie. To jest jedyny pokój, który wygląda chyba w miarę sensownie, a reszta to jest po prostu błaganie o to, żeby coś się zmieniło w ich statusie materialnym. Pozostałe dwa zamki są naprawdę mega upiększone, więc zobaczycie to później. Mam już przygotowaną całą fabułę na ten odcinek, o której wam zaraz opowiem. Anna, wiesz co, to O, miałam cię właśnie prosić o odbiór telefonu. O nie, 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 kto do ciebie dzwoni? O, widzę, że bardzo zachwycona jesteś z tego powodu. Pogadajcie sobie, skoro i tak jesteście w trakcie romansu, ale jak ona usłyszy, że ty z nim gadasz, to będziesz miała przerąbane. Dobra, wracając. Elena nie wyjdzie za mąż za Theo, bo po prostu widziała swoje. Widziała, jak on całował się z Anną i ona po prostu dalej go kocha, ale nie jest w stanie przeboleć tego, jak ona byłaby traktowana w tym małżeństwie. No i teraz akurat dobrze, że one dwie ze sobą gadają, bo do tego chciałabym się odnieść, że Ivy informuje właśnie swoją pasierbicę, że znalazła jej kandydata na męża. No i Elena jest taka w sumie sceptyczna co do tego, no bo ona nie za bardzo chciałaby wychodzić za mąż, nie jest to w sumie jakiś jej priorytet, ale niestety do tego ją zmusiło życie, ponieważ no mamy problemy finansowe, no i Ivy po prostu musiała zająć się szukaniem jej męża i teraz jej informuje, że słuchaj, pójdziemy jutro na miasto i spotkasz się z nim, poznasz pana George'a. On się nazywa George, już jest postacią stworzoną, właśnie stworzony przez kogoś z mojego Discorda, nie pamiętam w sumie kogo, ale dodałam go do miasta i jutro właśnie one pójdą sobie razem, żeby poznać George'a. No i Elena ogólnie jest taka, mm, no nie chce mi się, no ale dobra, skoro ma, ma to poprawić nasz byt materialny, no to okej, niech będzie. Dobra, skupmy się na tym, żeby podciągnąć troszeczkę te wasze potrzeby. Ty myślę, że nie chciałabyś z nią jeść w jednym pokoju, więc może na razie sobie pójść na przykład wykąpać się. Nie no, wiecie co, ja bym bardzo chciała wam pokazać już główny zamek, bo tutaj tej zmiany w wystroju totalnie nie widać. Ta zmiana jest najbardziej widoczna właśnie w dwóch pozostałych zamkach, no bo tu odkąd umarł Henryk, to po prostu z pieniędzmi jest krucho, no i trzeba sobie radzić na jakieś inne sposoby. Ty lekcje i ty też lekcje, jak zjesz coś. Dobra, i tak, jest kolejna sytuacja taka, że jak już się zapozna Elena z George'em, to ja bym chciała w ogóle, żeby on z nimi zamieszkał, bo George to będzie w ogóle bardzo dobry chłop. Już stworzyłam cały jego kanon w mojej głowie. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda. Wygląda bardzo fajnie. Trochę inaczej niż reszta mężczyzn, ale wydaje mi się, że wygląda bardzo w porządku. I właśnie George będzie takim złotym chłopem, który po prostu się tak poświęci temu związkowi z nią, że on będzie chciał po prostu jej gwiazdkę z nieba uchylić. No i do czego ja dążę? Do tego, że George pod koniec tej tury, tego odcinka, z nami zamieszka. Ale no nie będzie tak, że będą już z Eleną po ślubie, tylko będą co najwyżej zaręczeni, a on po prostu zamieszka z nimi, żeby pomóc im w życiu, no bo one, wiecie, są takie biedne kobiety nieporadne, one nie mogą sobie dać rady bez chłopa. No i on będzie na tyle miły, że on im zaproponuje pomoc. No i Ivy się zgodzi, ale Elena pewnie będzie trochę niechętna, ale po czasie myślę, że się z George'em polubią. Ważne, żeby nie była z tym skurczybykiem, w ogóle to wam powinnam tę relację trochę zmienić. I tak jeszcze wspomnę, że do czasu, kiedy George z nami nie zamieszka, bo nie mam pojęcia, ile on nam pieniędzy przekaże, to do tego czasu będziecie musiały sobie jakoś zarobić na swoje utrzymanie, czyli głównie pewnie będzie szycie i malowanie obrazów. A wracając jeszcze do tej sytuacji, bo wiem, że w tamtym odcinku mówiłam, że to Ivy będzie miała nowego męża. Stwierdziłam, że jednak nie chcę jej angażować w żaden związek, chociaż pomyślę nad tym jeszcze, że może jej poszukam jakiegoś męża w kolejnym odcinku. Zawsze byłoby jakieś kolejne dziecko, tak? I kolejna osoba do swatania. Uznałam, że Elena prędzej czy później i tak będzie musiała sobie znaleźć męża, więc nie będę odwlekać nieuniknionego. Ty się już wyspałaś i słuchaj, ty tu malowałaś ten obraz, nie? I ty malujesz go dalej, żeby zarobić na utrzymanie tej chaty. O, skończyłaś. sto trzynaście. Dobra, jest lepiej niż ostatnio. Ostatnio chyba najwięcej zarobiłaś czterdzieści simoleonów za jeden obraz. Dobra, ty musisz odrobić lekcję, bo twoje lekcje mnie w sumie nie obchodzą, ale ona wypadałoby, żeby je odrobiła. Kolejny w ogóle wątek do realizacji, jak będę miała wolny czas, to będzie pokazanie tego, jak bardzo Elena jest zła na Annę i będzie musiała się na niej wyżywać za to, że zabrała jej faceta. I to też bym chciała bardzo mocno podkreślić. Na razie mamy inny, ważniejszy na ten moment wątek do zrealizowania. Uuu, hu, hu, no to się musiało prędzej czy później stać. To wcale nie dlatego, że użyłam kodu. <laughs> Porozmawiać. Aha, teraz chcesz rozmawiać, tak? Teraz chcesz jej wyja... O, może ona chce właśnie się wytłumaczyć jakoś jej. Jezu, dzisiaj jest sobota, przecież wy do szkoły nie idziecie. No to <laughs> ja mogę zrealizować swój wątek. To czy czekaj, odłóż tą gazetę. Ja tu bym chciała zrobić irritate. Patrz, kłóć się, wkurzaj. Dawaj, wszystko po kolei. Wolałabym, żeby to szło jednostronnie, żeby ona właśnie nie krzyczała na nią, bo nie za bardzo ma do tego prawo. Ale dobra, lepsze to niż nic. Dobra, myślę, że ona powinna zainterweniować i powiedzieć jej, że słuchaj, wyżywanie się na tej służącej nic ci nie da. Zachowaj resztki godności, babo. Zostaw ją w spokoju. Anno, idź do siebie, wykonuj swoją pracę i zrób nam coś do żarcia. No i dobra, teraz musisz zrobić coś do żarcia. No nie jest chip, co ty robisz? Słuchaj, córko, dzisiaj musisz się dobrze zaprezentować, więc pójdziemy razem do socjety historycznej i tam poznasz swojego przyszłego męża. Ale no dobrze, skoro muszę, to będę tą męczennicą. No dobra, podawaj te omlety. Dobrze. I ty oczywiście nie będziesz jadła, bo nie zasługujesz na to. Ja ogólnie sobie poczekam do wieczora, żeby one sobie tutaj mogły na spokojnie jeszcze coś porobić, pouczyć się. Jej w ogóle kazałam się uczyć wychowania dzieci, bo ona musi się do tego już przygotować, a ona będzie nam zarabiać obrazami. A jakoś tak po południu się przejdziemy na tą parcelę, czyli w sumie można powiedzieć, że już za chwilę. Co ona chce? Ty chcesz ją uderzyć? Ty jesteś normalna? Ej, ty powinnaś w ogóle iść w dyby za to. Jakby naprawdę to jest żałosne, jak ty się zachowujesz. Nie płacz, nie rycz. Uderz ją. No przestań! No dawaj. O, git. Przestań ją atakować. Daj jej spokój. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Ale tylko się tak nie złość, bo złość piękności szkodzi. Georges będzie zachwycony. Mamo, patrz, jak ja ładnie wyglądam. A ona powie, Matko Bosko, możemy iść w końcu wyrywać chłopa.
No chyba cię coś bo... Chyba was coś boli! What the hell? No, witam was ponownie, mam nadzieję, że teraz mi nie wywali gry, bo się zabiję. Jaka muza, Chrys... Boże, jakie to głośne. A właśnie, bo ja ostatnio włączyłam muzykę w grze, żeby był większy vibe. I w sumie to nawet pasuje tutaj, nie? A czekaj, czemu ty poszłaś sama? Ty miałaś iść... Jezu, dobra, zaraz wracam. Dobra, jesteście obie. To mi się bardzo podoba. W końcu. I nie wiem, czy nasz George przyjdzie sam. Czy mamy go przywołać? Dajmy chwilkę czasu tutaj. O Jezus, Adelaida! I oczywiście muszę sprawdzić, kim Adelaida jest dla ciebie. A nie zalicza was jako rodzinę. Dobra, wiem dlaczego. Bo to jest tak jakby pokrewieństwo przez ym, rodzeństwo dziadka. Jakby było przez rodzeństwo ojca na przykład, wtedy mogłoby wykryć, ale tak to jest za duże. Za duża jest różnica pokoleniowa po prostu. No ale i tak się trzeba przywitać. No to jest y, oczywiste. A ty sobie z nią chwilę pogadaj. Nie wiem, o, o pieniądzach. To jest bardzo wartościowy temat. Patrzcie, kto przyszedł. To jest James, którego ja postarzyłam. Powinien być już stary. Uuu, komuś się tu nie układa w życiu. Zapomniałam z tego wszystkiego, że on miał aspiracje rodziny. Boże, już tak o tym zapomniałam. Ej, Adelaida jest u góry. Ciekawie to może wyglądać. A ty co ty poszłaś? O nie! Czy on do ciebie wzdycha? Jakbyście mieli chemię, to byłby hit, ale nie, do tej samej rzeki nie będziemy wchodzić dwa razy. On cię wykorzysta. O nie, on chce z nami pogadać. Dobra, to weź się z nim przywitaj, no nic cię to nie kosztuje, że tak powiem. O matko jedyna, czy widzicie tą chemię? Ja tu widzę ukryty romans, jak nic. Nie, no Boże, taka chemia. Ja nawet nie wiem, jak mam to skomentować, nie? Ja poczekam, co się wydarzy. A, okej, poszłaś po wodę. Okej, ignorujesz go. Co ty robisz? No nie możesz... Jak to o tobie świadczy, że ty hazard uprawiasz? Weź, żeż kobieto, jak, jak cię George zobaczy, to, to mu się ode... O, zarobiłaś coś. Okej, dobra, wybaczam ci. Moi drodzy państwo, oto George Lennox. To jest nasz kawaler. No powiedzcie, czy on nie jest przystojny. Tak pięknie mu marynarka podkreśla kolor oczu. Dobra, sam by tu oczywiście nie przyszedł, więc musiałam go przywołać, ale teraz misja jest taka, że ty musisz do niego podejść i powiesz: cześć George! Zaraz ci przedstawię moją pasierbicę. O, królowa idzie! Mogę się pochwalić jej stylówką. Boże, patrzcie, chociaż ta sukienka miała być w sumie... Ona ma jeszcze inną, ładniejszą sukienkę, ale na razie się musicie zadowolić tym. No patrzcie, jak królowa wygląda majestatycznie. Ej, Boże, jak w ogóle George na nią patrzy, widzicie to? Widzicie to? Ja to widzę. Długa rozmowa. Potem może chwilę potańczycie, ewentualnie, jakby, jak wam się będzie chciało. O, królowa napitala w bilarda. Ty mogłabyś na przykład się z królową w sumie przywitać, bo wypadałoby się przywitać z osobą, która rządzi tym krajem. Ogólnie to opowiem wam trochę o stosunku, jaki będzie miała Elena do George'a i George do Eleny. On ogólnie będzie bardzo zachwycony jej osobą, bo W ogóle też weźmy pod uwagę, że ona nie ma żadnego posagu obecnie. Ona jest po prostu biedna jak mysz kościelna i pewnie mało kiedy były takie sytuacje, że chłop nie patrzył na posag, ale ja w moim kanonie uważam, że George jest po prostu idealnym facetem. Takim, który się tak zakocha w niej, że on po prostu będzie chciał jej pomóc ze wszystkich sił, pomóc im wyjść z biedy, pomóc im w robotach domowych, po prostu zapewnić im przyszłość, na którą zasługują. Okej, już myślałam, że od niego uciekasz. No, a Elena będzie po prostu bardzo niechętna. Ona robi to w sumie na siłę, bo wie, że musi, żeby mieli pieniądze, ale ufa swojej matce, że to jest dobry facet, że on ma dobre serce. Bardzo ją też pociesza fakt, że on nie wymaga od niej posagu, którego ona nie posiada. I możliwe, że dopiero po czasie ona faktycznie do niego coś poczuje. No, tak jak mówi klasyk, czas pokaże, czas pokaże. No nie zrobię wam romantycznego tańca, no. Ty mówisz jej, że dobra, wiesz co, wracamy do domu, bo jest późno. Pożegnaliście się oficjalnie, poznaliście się, Ivy jest zadowolona, Elena też jest zadowolona, bo stwierdza, że w sumie ten George to nie jest taki zły, no jest trochę starszy, ale komu by to znowu przeszkadzało, nie? Wiem, że to będzie mega nieprofesjonalne, ale korzystając z tego, że twoich pań nie ma przez pięć godzin, zaprosi... Czyżby on dzwonił właśnie w tym momencie do ciebie? No nie, to, to jest znak. To jest znak, że musisz go zaprosić tu. O, patrzcie, jak go ładnie ubrałam. W końcu chłop wygląda adekwatnie, ma takie ładne ciuchy. No i pasuje do naszej epoki, nie? To jest mój nowy N P C w ogóle. Co ty tu robisz? Ej, ja wam dzisiaj pokażę tak dużo ładnych nowych osób. I naprawdę uważam, że jest też bardzo przystojnym mężczyzną. No kurde, patrzcie, jaki fajny. Ta wychodzi do dwóch chłopów w koszuli. O, ten aż się obejrzał. O ty, ty, Charles, nie ła- U. Ale lizanko. No i ona mówi, dobra, wiesz co, chodźmy do środka, bo y, mam wolną chatę, to wiesz, możemy sobie tam porobić jakieś rzeczy. Ale jak one wrócą, to macie tu już nie być. Została nam godzina w sumie. Ło! Kto się zakochał? Ty się zakochałaś, grubo. Ej, on chyba jeszcze nie. Spełniałam ci właśnie pragnienia. O, już chcesz mieć dwóch naraz. Dobra, to trzeba szukać drugiego. Nie jest to jakby zły pomysł, no trzeba iść zgodnie z twoją aspiracją. O nie, gdzie wyjdziecie? Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Czy, czy wy nie zdążycie? Jest pół godziny tylko. O, anulowało wam się. Okej. Weź go pożegnaj. Nie, Jezu, one zaraz wrócą przecież. No nie, no wy musicie stąd iść, bo wy nie możecie widzieć, że idźcie za dom i wy go nie widzicie, dobra? On se wychodzi, was nie ma. W ogóle jak George ma się tu przeprowadzić, to trzeba mu znaleźć jakiś pokój, gdzie on mógłby zamieszkać, a my tych pokoi za bardzo nie mamy. Ten zostawić dla George'a, żeby był taki ładny, a może tutaj postawimy po prostu łóżko dla Ivy. No nie wiem, na nic innego nas za bardzo nie stać, więc on po prostu gdzieś musi żyć. No też ciekawe, ile on nam pieniędzy przyniesie, nie? No bo on jest uznawany za osobę bogatą. Dodałam go do rodziny z kilkoma innymi osobami, więc jest duża szansa, że on nam przyniesie jakieś pieniądze i ja bardzo na to liczę, bo to będzie pasowało nam do fabuły ogólnie. Dobra, wszyscy się będą kładli zaraz spać i jutro jak Ivy wstanie, będzie dalej nam cisnął jakieś zarabianie pieniędzy, żebyśmy jakoś się utrzymali. I tak właściwie to wszyscy śpią, więc widzimy się rano.
Ja sobie muszę w ogóle przypomnieć, jakie ty masz hobby, co ty w ogóle byś chciała ożenić szóstkę dzieci? No na pewno, jak ty będziesz miała co najwyżej jedno. Majsterkowanie, no tak, super hobby w ogóle. A która z was w sumie dobrze szyła? Bo nie pamiętam już, czy to Ivy szyła? No tak, twoja matka lu- lubiła szyć i umiała szyć, więc może chciałabyś pójść w jej ślady. Zróbmy cokolwiek, żeby coś zarobić. Ty może będziesz coś szyła, a Ivy będzie malowała obrazy. To jest dla mnie na razie taki plan główny. Po prostu chcę zarobić jakieś pieniądze, bo będziemy mieć rachunki, ale dopiero za dwa dni. Dobra, no to jeszcze nie ma tragedii. Okej, zarobiliśmy dwieście trzydzieści, maluj kolejny obraz. Ej, chyba że zaprosilibyśmy dzisiaj George'a na kolację, żeby jeszcze bardziej się zapoznał z Eleną, którą oczywiście zaaranżuje Ivy. I mogłaby w tym celu poprosić Annę, żeby zrobiła jakieś właśnie fajne danie, które mogłoby zadowolić jego podniebienie. I wtedy będą mieli okazję się jeszcze bardziej zapoznać. Dobra, to musimy sprzedać, żeby zarobić całe szesnaście simoleonów za to. Zawsze miałam łeb do interesów. Dobra, George jest zaproszony. Patrzcie, jak będzie teraz fajnie. One sobie pogadają tutaj. On jest w ogóle przeszczęśliwy, że on może poznać swoją przyszłą... No faktycznie jest <laughs> przeszczęśliwy. George'usiu, nie denerwuj się, misiu. Weź to, kobieto, posprzątaj. Co ty tu, co ty tu reprezentujesz sobą? A ty, Elena, czemu nie jesz? No chodzisz tu, jedz ze swoim przyszłym małżonkiem. Ja myślę, że oni będą fajną parą, na pewno lepszą niż Theo i Elena, bo Theo wiemy jaki jest. George'owi się wylosowało pragnienie chyba popularności albo bogactwa, bo losowałam kostką ogólnie. O, pan George idzie grać w szachy i teraz Ivy mówi: idź do niego, idź pograj z nim w szachy, pokaż mu, jaka jesteś dobra. No i ona podpuszczona idzie, nie? Pokazać mu, jak ona gra w te szachy. No pokaż mu, jak grasz w szachy, nie idź do Anny, nie będziecie się znowu bić. Nie pod moim dachem. Czy wy się zaprzyjaźniliście właśnie? Dobra, czyli ty masz pragnienie popularności, już wnioskuję. Ej, fajnie jest, że jesteście już przyjaciółmi, mega się cieszę. W ogóle mega się cieszę, kiedy on z nami zamieszka, to będzie fajnie. I trzeba będzie w ogóle typa postarzyć o kilka dni. Ty widzę, że namalowałaś obraz za trzysta simoleonów, okej, jest spoko, niedługo nas będzie stać na łóżko kolejne. Wiecie co, tak teraz myślę o tym, że Ivy ma trzy pioruny chemii z Jamesem. To by była beka, gdyby w sumie ona miała z nim romans, prowadzałaby go do domu i on by ogarnął, że no w sumie to jego kochanka ma służącą i tą służącą to jest jego bękart. Trochę śmiesznie, nie? Myślę, że ja chyba nie mogę pominąć faktu, że oni mają tak wysoką chemię, bo to jest... A Jezu, macie podwójną, nie potrójną. Ej, mi się chyba w oczach mieni dzisiaj coś. No ale podwójna to i tak jest dużo, to jest ponadprzeciętna. I ja chyba coś powinnam z tym faktem zrobić. Nie wiem, czy jakiś romansik, czy... Czy co? Trzeba się nad tym zastanowić. Ty dalej siedzisz z tym George'em. Boże, jak wy się w ogóle polubiliście. No ja jestem pod wrażeniem, ale myślę, że to już jest późna pora, więc pan George powinien iść do domu. Eleno, ja jestem tak w ogóle zachwycony tobą. Ja chciałabym z wami zamieszkać i no, i ogólnie to dzisiaj możemy uznać, że oni to omówili. Myślę, że jutro już można poczynić jakieś zaręczyny tutaj, jak najbardziej, żeby już było wszystko jasne, żeby George miał jasność, że to będzie jego przyszła żona, jak osiągnie odpowiedni wiek oczywiście, bo nie będę tu nastoletnich ślubów robić. Namaluj to, bo dopóki nie malujesz, nie pójdziesz spać. Jest, za ile? pięćset!
Dobra, możesz iść spać i widzimy się rano. O, masz już brązową rangę. Dobra, czekaj, to ja szybko posprzedaję to, co ty tam masz i cię wyślę do szkoły. Tak naprawdę to czekamy, aż wrócą, żebyśmy mogli oficjalnie już George'a do nas wprowadzić. I no kurde, jestem ciekawa w ogóle, jaką dobierzemy mu drugorzędną aspirację, a także jakie będzie jego pragnienie życiowe, bo na podstawie tego pragnienia będzie trzeba wybrać mu jakąś pracę, której będzie się utrzymywał. A czy będzie to można zrobić w zgodzie z jego aspiracją? No zobaczymy, jaka to będzie aspiracja, bo to jest dość ważne. Dobra, udało się coś namalować. Co my tu mamy za pięćset pięćdziesiąt? No ekstra. Dobra, to możemy kupić w sumie jakieś łóżko. Tylko podmienimy tutaj maszynę do tego pokoju, a do tamtego damy biurko. Na razie postawiłam byle jakie. Jak będziemy mieć więcej pieniędzy, jak on nam trochę przyniesie przy przeprowadzce, to wtedy będę się zajmowała już tak bardziej szczegółowo nową aranżacją domu. Do ciebie tym razem? A co on od ciebie chce? A może się dowiedział, że Elena ma nowego narzeczonego i chce w ogóle coś podziałać. Ja w ogóle sądzę, że Theo może być zazdrosny o nią i próbować ją odzyskać, ale sorry, będzie już za późno, bo ona sobie nie da w kaszę dmuchać. Dobra, to weźmy może zadzwońmy po tego George'a. Niech on tu przyjdzie. George, ty musisz wiecznie do tych szachów. Ja, ja wiem, że ty jesteś ambitny i ty w ogóle chcesz podbijać świat, ale daj mi ze sobą... Nie say goodbye, Boże nie. Ja chcę dodać cię do rodziny. Ja chcę ci zaproponować, żebyś ty się do nas wprowadził. Ja nie wiem, czy to po prostu nie jest tak, że ty jako nastolatka nie możesz mu zaproponować takich rzeczy, że to musi być po prostu osoba dorosła, więc spróbujemy jeszcze może przez ciebie to zrobić. Dobra, nie wiem, czy się uda, bo wy nie jesteście przyjaciółmi, ale spróbujmy. Ej, typie! No weź, bo ja chcę, żebyś mi pieniądze dał, jak dam cię kodem, to mi nie dasz pieniędzy. Dobra, to się musimy w takim razie bardziej zaprzyjaźnić jeszcze. Kurde no. Dobra, przyjaciele, przyjaciele, przyjaciele. Ale czemu nie możesz zaproponować mu tego? Kurde, no ile ja mam czekać? No błagam. No nie, i poszedł sobie, rozumiecie? On sobie poszedł. George, ty jesteś normalny, wracaj tu. Teraz się musi udać, bo oni są już przyjaciółmi. No ej, przestań, George! No George! Dobra, zróbmy to tak, bo mi się nie chce z tym po prostu męczyć, bo w końcu ten George nas znienawidzi. Dodajmy go kodem i po prostu odejmijmy z tamtej rodziny dziesięć kafli. Niech te dziesięć kafli będzie tym pieniądzem, który on nam da i już dajmy sobie z tym spokój, bo nie mam do tego siły, już jest pierwsza trzydzieści. To jest przesada. Dobra, George, witam cię w rodzinie. Mam nadzieję, że nie będziesz mi już sprawiał więcej problemów. Jakie masz pragnienie życiowe? Mhm, chcesz otworzyć biznes. Ej, w sumie będzie to ciekawe. Ja w ogóle długo czekałam, aż któryś z moich simów właśnie w tej rozgrywce będzie chciał założyć biznes. Ej, już jest taka osoba. To jest Anna, ale <laughs> ona chyba jest głupia, że ona sądzi, że ona coś osiągnie w życiu. Z twoją pozycją społeczną może być ciężko i to, że jesteś kobietą, też ci nie pomaga. Ale George oczywiście może, tylko nie wiem, jaki to będzie sklep, ale coś się na pewno wymyśli. Tylko na założenie tego sklepu on sobie będzie musiał jeszcze zarobić, no bo to, co my mamy tutaj, no to wystarczy nam na remont domu. A co, co z resztą? Sprawdźmy jeszcze, jaką będziesz miał aspirację drugorzędną.
Drugorzędna wyszła ci przyjemność. Następne w kolejce było romansowanie, więc zawsze mogło być gorzej. Myślę, że mimo tego, że masz tą przyjemność, ty będziesz wiernym mężem i dobrym mężem i liczę na ciebie, George, że będziesz dobrym mężem dla Elenki. Nie ma innej możliwości.